Drogi dwudziestoletni Henryku.
Kochana dwudziestoletnia Jolu.
No, drogi dwudziestolatku Jurku. Jestem wzruszony, bo dwadzieścia lat dla mnie to jest sześćdziesiąt lat temu.
Ho, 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 kawał czasu przeleciało.
Na pewno za, za mocno będzie widać te moje zmarszczki.
Zawsze jak mi się spodobała jakaś dziewczyna, to musiałem walczyć o nią z innymi kolegami.
Pierwszy był syn, później córka. Później z tą koleżanką małżonką umówiłem się na powtórkę z poprawki. Był jeszcze jeden syn, jeszcze jedna córka.
Wiara w siebie, dynamizm i wielka otwartość i e, możliwość próbowania, odwaga próbowania.
Życie biegnie szybko i dlatego trzeba się zastanowić nad nim.
W każdym wieku można być radosnym i szczęśliwym. Nawet jak się ma jakieś kłopoty. Droga dwudziestoletnia Ewo, idź z uśmiechem przez życie, a zmartwienia zostaw na boku.